Tak, ja p- pamiętam, że właśnie jak byłem młody, to słuchałem to My Polacy i mówiłem, ale zajebisty numer o tym, jacy Polacy są zajebiści. A potem masz trochę więcej lat i słuchasz i mówisz, o, ale zajebisty tekst o tym, jacy Polacy są zjebiści.
<laughs>
<laughs> Że uświadamiasz sobie, że to nie był hymn pochwalny.
No tak.
Tak.
Ale z drugiej strony, bo jakiś czas temu słuchałem w ramach, właśnie przed streamem puszczam muzykę i tak czasami mnie nachodzi, że stare kawałki, ludzie wtedy się wczuwają, bo u mnie jest dużo osób takich, wiesz, dwadzieścia parę lat, no to wiedzą, co się dzieje i też gdzieś słuchali.
Tak.
To tak miałem, kurczę, że, że słyszysz to i to jest takie swojskie i nie miałem takiej od razu negatywnej oceny, choć wydźwięk tego, jakby się tak skupić na szczegółach, no to jest raczej, nie jest ładny obraz, ale miałem takie zjebale nasze.
Tak. No dobra, tam jesteśmy. Tak.
<laughs> I, i, tak, tak, dokładnie tak.
Wolę polskie gówno w polu niż fiołki w Neapolu.
I takie, dokładnie takie uczucie miałem, jak tego słuchałem, że wiem, że to niepochwalne, ale nasze, specyficzne i się sami w tym taplamy i żyjemy i git.
No właśnie. No właśnie. Jesteśmy jacy jesteśmy, ale, ale dobrze nam z tym.
Tak.